Ich habe viel über Theatertechniken gelernt, über andere Kulturen, offen zu sein, mit mir selber und meine eigene Kultur zu reflektieren und zu teilen.
Ja cieszę się, że też mogłem e, spełnić swoje cele, a że mówiłem więcej po niemiecku, że dałem, e, że byłem w stanie zorganizować też własne warsztaty.
Dmuchałam szkło w ogóle, to zawsze było moje marzenie. Bardzo mi to otworzyło w ogóle głowę. E, Mam teraz bardzo po prostu głowę pełną nowych pomysłów, świeżych pomysłów i takiego i innej perspektywy na wszystko.
To, co niewątpliwie wyniosłem i co jest moim wnioskiem po dotychczasowych dniach tej wymiany, to że bez znaczenia miejsca, w którym ludzie żyją, języka, którym się posługują, religii, którą wierzą, wszyscy są tacy sami. Z każdym da się nawiązać kontakt, każdy jest serdeczny i w sumie tylko język jest dla nas barierą.
Ale myślę, że takim jednym z większych osiągnięć to to, że można tutaj bardzo odkryć siebie, to, to kim się naprawdę jest i kim się chce być.
Für mich persönlich habe ich in diesem äh, Projekt ähm, viel über die Geschichte eines Landes gelernt und das war für mich schon faszinierend.
Vraiment ces échanges, que ça soit au niveau linguistique ou euh, même euh, des échanges d'expériences, parce que euh, il y a des discussions dans les workshops, mais on a aussi beaucoup de discussions informelles, que ça soit dans le bus, à l'hôtel ou le soir. Et, et c'est cette richesse culturelle d'expérience de chacun qui, qui fait que c'est très important pour moi, ce projet.
Mm, Najbardziej wyjątkowe dla mnie było, e, była możliwość poznania się z innymi ludźmi z innych krajów, porozmawiania w innych językach e, oraz spróbowania nowych sportów, takich jak skateboarding na przykład, bo nigdy wcześniej nie jeździłem na desce.
Naja, ich würde sagen, es stärkt unser Selbstbewusstsein, dadurch, dass wir halt einfach andere Menschen kennenlernen und wissen, dass es was bringt, dass es toll ist, neue Menschen kennenzulernen und nicht schüchtern zu sein.
Цей проект справді дуже допомагає молодим людям розкрити свої здібності, не боятися, ем, дізнатися щось нове для себе. Тобто це є дуже класно. Я гадаю, що ми дуже щасливі, що ми є тут.
Wir fühlen uns, glaube ich, alle als Europäerinnen und Europäer. Wir sind alles junge Menschen, die politisch und sozial engagiert sind. Wir hatten das große Glück, so die verschiedenen Engagements von den verschiedenen Teilnehmenden so ein bisschen zu erfahren. Und ja, das ist einfach eine große Chance, wenn man Jugendliche aus anderen Ländern kennenlernen darf. Und ähm, solche Programme sind ein enormer Mehrwert äh, für die Teilnehmenden.